Cześć, dzień dobry, witam Was na kanale piteraspl w kolejnym filmie. Jak po tytule widzieliście, dzisiaj zajmiemy się tematem zgrywania starych danych ze starego dysku twardego. Ja dostałem tutaj takie zlecenie. Mamy dysk twardy, z którego muszę zgrać zdjęcia tam dla, dla klienta, które go interesują. No i jak to zrobić? Jest kilka sposobów. Jeżeli macie kieszeń na dysk zewnętrzny trzy, na dysk zewnętrzny trzy i pół cala dokładnie, są takie dyski większe, nie te takie małe, typowo laptopowe, tylko te trzy i pół calowe, jakie możecie zobaczyć w sklepach. Są one montowane w kieszeniach takich zewnętrznych. Możecie wymontować z takiej kieszeni oryginalny dysk, włożyć taki, zamontować i macie dostęp do tego dysku z poziomu komputera. No ale co jeżeli, jeżeli dysk jest jeszcze na, jeszcze w formacie A T A, tak? Ma interfejs A T A, nie serial A T A. A T A, czyli, czyli ma takie zapięcie, taki interfejs na taką taśmę. Zaraz Wam to wszystko wytłumaczę. Co w takim wypadku? Są oczywiście kieszenie na takie dyski A T A, również I D E, no ale po co kupować, jeżeli można zrobić to w inny, prostszy sposób. Ja do tego celu wykorzystam mój stary komputer, który właśnie trzymam między innymi po to, żeby takie dane z dysków móc zgrywać. Wystarczy ten dysk podpiąć jako drugi dysk pod taśmę dostępną w komputerze i będziemy mieć podgląd na systemie operacyjnym, co się znajduje właśnie na tym dysku. Teraz tutaj są dwa sposoby zgrywania. Czy możemy wykorzystać Windowsa do zgrywania, czyli wchodzimy normalnie na system na Windowsa, czy też możemy wykorzystać na przykład Linuxa w formacie Live C D, tak? Czyli nie instalujemy, tylko wkładamy sobie płytkę z Live Linuxem, odpalamy tego Linuxa tylko w celu zgrania materiałów. No ja wykorzystam ten pierwszy sposób, czyli Windowsa X P, odpalę na moim starym komputerze i zgram te zdjęcia na dysk zewnętrzny U S B, który później zaniosę do klienta i tam zgram na jego osobisty komputer. Także co to za dysk? To jest dokładnie Barracuda siedem tysięcy dwieście kropka siedem, czterdzieści gigabajtów, także dosyć wiekowy dysk. Mamy tu kilka zdjęć, które, które należałoby zgrać. Także zapraszam Was na ten film. Jak wspominałem we wprowadzeniu, wykorzystamy tutaj mój stary komputer. Zdejmiemy sobie na początek boczną ściankę. Na tym komputerze jest zainstalowany Windows X P. Z racji tego, że uważam, że system Windows X P był najlepszym systemem w historii, no i ten system czasami się przydaje właśnie w takim celu. No i zobaczcie, ja tutaj zdejmę Ze statywu na chwilę aparat i Wam pokażę, o co chodzi. Ten dysk, który się tutaj znajduje, w tym momencie, na którym jest system, jest to dysk SATA, czyli jest, mamy podłączenie taką taśmą SATA w kolorze żółtym w tym przypadku. No a my musimy wykorzystać taśmę, dostępną taśmę I D E, taką jak, jaką jest podłączony napęd C D tutaj, żeby podłączyć ten dysk i móc zgrać z niego dane. Także zamontujemy sobie dysk gdzieś tam w dolnej kieszeni, pod-, odepniemy sobie napęd, który nam na razie nie jest potrzebny, podłączymy zasilanie do dysku. Zasilanie do dysku to Molex, tak jak tutaj w tym przypadku mamy jeden, o teraz widzicie, tak jak tutaj mamy dostępny jeden Molex, to będzie zasilanie dysku, natomiast y, transmisja danych będzie się odbywać właśnie przez taką taśmę z takim interfejsem. W kilku błyskawicznych krokach mamy dysk podpięty, zasilanie pod Molex, transmisję danych taśmą I D E, czyli A T A. Nie przekręcałem dysku, bo nie jest to w tym momencie wymagane, chociaż zalecane jest każdy dysk przekręcić, natomiast przy takim zgrywaniu po prostu zaoszczędzimy czasu, tego dysku nie będziemy przekręcać. Mamy podpięte, mamy podpiętą transmisję danych, mamy podpięte zasilanie. Teraz wystarczy uruchomić komputer, zalogować się do systemu i będziemy mieli w moim komputerze widoczny ten dysk, z którego będziemy sobie te dane zgrywać. Jak widzicie, teraz znajdujemy się w systemie Windows X P. Bardzo fajny system, polecam, jak ktoś jeszcze by chciał <laughs> zainstalować. Mamy tutaj powiadomienie, że wykryto stację dysków, czyli wchodzimy do mojego komputera i tutaj zobaczcie, nie mamy dostępnego napędu w tym momencie, napędu płyt C D, D V D, bo odpięliśmy taśmę, by móc podłączyć nasz dysk. Możemy sobie sprawdzić w menadżerze urządzeń, czy, na, czy nasz dysk jest widoczny. Zobaczmy i rozwijamy zakładkę stację dysków. I tutaj mamy dostępne dyski, jakie są zamontowane: Samsung i S T trzydzieści cztery zero zero czternaście A. I w tym momencie już jak nam się wszystko podłączyło, uruchomiło, mamy dostępne w moim komputerze partycje, jakie są na tym dysku dostępne. Jest to rozrywka i dysk. Zaraz Wam tutaj przybliżę to. No i pojawiła nam się kolejna No nie przybliżę, bo nie więcej zoomu nie mam. W każdym razie mamy trzy partycje tego dysku. Rozrywka, akurat jest to zatytułowany dysk lokalny D i dysk F. Z tych partycji ja będę sobie zgrywał dane. Do, jako źródło mojego, przepraszam, jako cel mojego kopiowania będzie taki dysk zewnętrzny, jak tutaj teraz widzicie. Jest to dysk dwu i pół calowy, taki jak widzimy w sklepach, czy to Media Expert, czy innych sieciówkach mamy dostępne w sprzedaży. Taki dwu i pół calowy dysk zewnętrzny. Na, na taki dysk będziemy sobie zgrywać te dane. Potem ja z tym dyskiem udam się do klienta, by tam zgrać na jego komputer te wymagane dane. Kopiowanie danych już zakończone i tutaj szybkość tego kopiowania to w zależności od waszego dysku, waszego dysku zewnętrznego, waszej płyty głównej, która pośredniczy między tym przesyłem danych. Tutaj nie da się określić, jak wygląda czas przesyłania, to po prostu jest zależne od wielu czynników. Kopiowanie zakończone, więc my przenosimy się z powrotem do komputera, odpinamy dysk, podpinamy wszystko tak jak było i przechodzimy do podsumowania. I jak widzieliście, takim prostym, szybkim sposobem dane z tego dysku trafiły na ten dysk. Mamy podłączenie przez U S B. Teraz z tego dysku możemy wszystkie te dane zgrać sobie w dowolne miejsce. Jedynym ograniczeniem, jakie tutaj było, to był interfejs I D E, czyli dawny interfejs A T A. Także nie każdy komputer w tym momencie mógłby obsłużyć ten dysk z powodu po prostu braku takiego interfejsu na płycie głównej. Tym prostym sposobem zgraliśmy dane. Jak wspomniałem wcześniej, macie możliwość zgrania jeszcze poprzez kieszenie takie na dyski trzy i pół cala dostępne w internecie na interfejs I D E, ale jeżeli nie chcecie przepłacać, odświeżcie swój stary komputer z tego kurzu, wyczyśćcie go, podłączcie ten dysk, zgrajcie sobie wasze wymagane dane na dysk zewnętrzny czy też na pendrive'a i możecie tym sposobem zaoszczędzić kilka złotych, by nie oddawać takiego dysku do serwisu na w cudzysłowie specjalistyczne odzyskiwanie danych. Także to wszystko w tym filmie. Ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Jeżeli macie jakieś pytania, pytajcie w komentarzu. Ja Wam dziękuję za uwagę. Do zobaczenia kolejnym razem.